Mamy być precyzyjni, to tak. No, jeżeli chcemy w tym momencie znaleźć yy, argumenty przeciw, no to oczywiście je znajdziemy. Ja od tego nie uciekam, tylko mówię, w jakiej jesteśmy generalnie sytuacji yy, i zdaję sobie sprawę, że to po prostu potrzeba czasu. Też bym chciał dzisiaj wygrać cztery zero i e, ale no jest jak jest, musimy to zaakceptować i po prostu przesuwać się w przód. E, Jeżeli chodzi o te bramki, to przede wszystkim przy tych sytuacjach, które prowokowały stałe fragmenty, bo od tego bym się, od tego bym zaczął analizę, to są sytuacje, w których jesteśmy zbyt bierni pod polem karnym i za mało nas tam jest, agresji jest ma, za mało, za bardzo przyglądamy się, jak przeciwnik swobodnie rozgrywa piłkę, wchodzi w nasze pole karne, tam też błędy indywidualne mają znaczenie i fakt faktem jest, że ten mecz ułożyły te bramki z pierwszej połowy, a, a, a też jak trzeba być precyzyjnym, no to ten mecz wyglądał tak, że, że my byliśmy tą stroną, która prowadziła grę, mieliśmy tą stroną, która wchodziła w pole karne, tam brakowało nam zrobienia z tych sytuacji gola albo brakowało nam trochę jakości i konkretów w podaniu czy wykończeniu.